Alleluja. Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie. Błogosławione Jego Królestwo, które nadchodzi.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale i wszyscy aniołowie z Nim, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały i zgromadzą się przed Nim wszystkie narody, a On oddzieli jednych od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie: Pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, weźmijcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić, byłem przybyszem, a przyjęliście mnie, byłem nagi, a przyodzialiście mnie, byłem chory, a odwiedziliście mnie, byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie, spragnionym i daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię, lub nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? Król im odpowie: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych moich braci najmniejszych, mnieście uczynili. Wtedy odezwie się i do tych po lewej stronie: Idźcie precz ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny przygotowany diabłu i jego aniołom. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść, byłem spragniony, a nie daliście mi pić, byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie, byłem nagi, a nie przyodzialiście mnie, byłem chory i w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Wówczas zapytają i ci: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym albo spragnionym, albo przybyszem, albo nagim, kiedy chorym albo w więzieniu, a nie usłużyliśmy Tobie? Wtedy odpowie im: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tegoście i mnie nie uczynili.
I pójdą ci na mękę wieczną, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego. Oto słowo Pańskie.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, przewielebni kaplani, kaplan, który odprawia nam Eucharystię, kaplani spowiadający, siostry zakonna, ministranci, organista, ukochane Boże dzieci. Jezus Chrystus, Król nieba i ziemi. Kiedy uroczyście świętujemy ten dzień, ten moment, wspominając Jezusa Chrystusa jako Króla, <clears throat> nie wiem, czy wszyscy na większą czy mniejszą skalę, ale powiem osobiście od siebie, zawsze jakaś jest migawka takiej myśli o Matce Bożej, którą również w Różańcu Świętym w ostatniej tajemnicy nazywamy Królową Nieba i Ziemi. Czy dzień urodzin, czy dzień imienin dziecka nie jest świętem taty czy mamy, babci albo dziadka, siostry czy brata? Oczywiście w normalny sposób, w naturalny sposób zwracamy uwagę na tego, którego przyszliśmy przywitać. Ale zawsze przy tym na przykład dziecku, które ma urodziny, są rodzice, których również witamy z darem życia. Tak samo dzisiaj, przychodząc do Jezusa Chrystusa, chcemy przywitać całe niebo, a przede wszystkim Matkę Najświętszą, świętych, aniołów, męczenników błogosławionych, bo takie jest niebo, bo tam jest każdy dzieckiem Bożym. Każdy jest jakby drugim Chrystusem. Tak Bóg umiłował człowieka. I dzisiaj, kochani, wybierając się do świątyni, idąc uczcić Jezusa Chrystusa jako Króla naszego, tak naprawdę idziemy, aby podkreślić swoje królowanie w tym życiu doczesnym, a kiedyś wiecznym. I to królowanie polega na tym, że dziś mam wolną wolę, mogę wybrać. Nie muszę być prezydentem, nie muszę być dyrektorem, żeby zdecydować tak czy nie.
Tak samo jak król, tak samo każdy człowiek najprostszy w mieście czy wiosce może powiedzieć: chcę albo nie chcę. Zgadzam się lub nie. I to jest nasze królestwo. Królowanie przez decyzję, którą Pan Bóg pozwala, abyśmy podjęli. A kiedyś to królowanie z Nim. I te słowa, które zakończyły dzisiejszy urywek Pisma Świętego, Ewangelii Świętego Mateusza w 25 rozdziale, słowo wieczne. Ono jest i radosne, i straszne. Jeżeli mówimy o życiu wiecznym, to jesteśmy szczęśliwi. Jeżeli słyszymy słowo męka wieczna, do której poszli ci, którzy stali po lewą stronę, to jest to tragiczne. I jeszcze jeden przykład taki prosty. Każdy z was, na przykład tato czy mama, przygarniając swoje dzieci, nie myśli o tym, czy przytulić je prawą ręką czy lewą. Ja kiedy byłem mały, a powiem, że nawet i do dziś, kiedy jestem otulany swoją matką przy spotkaniu, nigdy się nie zastanawiałem, którą ręką przygarniam je do siebie. Bo prawa jest mocna, a lewa bliżej serca. I tak mi się wydaje, może nie teologicznie, ale to była ostatnia szansa, kiedy Pan Jezus stawia tych ludzi po lewą stronę. Jeszcze ma do nich serce. Jeszcze ma do każdego z nas, do mnie i do Ciebie, ostatnią szansę. Kiedy możesz powiedzieć: Panie Jezu, ja jeszcze zdążę zrobić dla Ciebie coś dobrego. Czy nakarmić Cię, czy napoić, czy przyjąć Ciebie, czy przyodziać, czy odwiedzić. Jeszcze mam tą szansę, bo stoi tak blisko serca. Napisane w opisie ostatniej wieczerzy. Święty Jan Apostoł spoczywał na sercu, na piersi Chrystusa, był po lewej stronie. A Judasz wyszedł podczas mszy świętej. Nawet nie doczekał się słów: idźcie w pokoju Chrystusa albo ofiara spełniona. To taki jakby wstęp. Dzisiaj bardzo długa ta Ewangelia i bardzo piękna, bo wyraża wielką miłość Pana Boga do nas. A zwłaszcza te słowa, kiedy słyszą sprawiedliwi, że uczynili coś dla Pana Jezusa, nawet sobie nie pomyśleli.
Na jednych z rekolekcji, które miałem możliwość przeżywać jako prowadzący kapłan w Kijowie, w stolicy Ukrainy, ojcowie oblaci mnie zaprosili i mieli taki zwyczaj, że mieli rekolekcje przed rozpoczęciem Wielkiego Postu, czyli w Środę Popielcową się kończyły rekolekcje, a prócz mszy świętej ludzie przychodzili na spotkania biblijne. I to wszystko, co było w kazaniu, co było w Słowie Bożym, myśmy jeszcze raz tak normalnie sobie rozmawiając przypominali i ugruntowywali. I była mowa o dobrych uczynkach, tak jak dzisiaj Ewangelia nam mówi. I zapytałem ludzi tak wprost, czy wtedy, kiedy robisz dobry uczynek, pamiętasz, że robisz to dla Chrystusa? I jedna starsza osoba, jedna pani mówi: proszę księdza, nigdy nie zadałam sobie tego pytania przez całe życie, a przeżyłam już bardzo dużo. Zawsze to robiłam, bo trzeba, bo wiedziałam potrzeby, bo ktoś się wywrócił starszy na ulicy, bo komuś torebka się rozerwała, bo ktoś nie zdążył na zielone światło przejść, a chciałam pomóc. Nawet mi do głowy nie przyszło, że to Panu Jezusowi. I ja mówię, ale na pewno to nadaremnie nie poszło. I ta pani mówi, ale dzisiaj wiem, że całe życie Jemu służyłam. Nawet nie wiedząc. Tak Biblia mówi na przykład o Abrahamie, który przyjął trzech aniołów. Nie wiedząc, dali aniołom gościnę. On nawet sobie nie brał do serca, do myśli, że to przyszedł Pan Bóg i obiecuje mu, że będzie miał syna. I dzisiaj może tylko jedno z tych dobrych uczynków. Jest ich wiele, bo głód, spragnienie, pielgrzymowanie, nagość, choroba, więzienie. Człowiek spragniony to człowiek większej potrzebie, aniżeli ten, który jest głodny. Na pewno każdy się z was przekonał, że jakby nie był głodny, ale jeżeli wypije szklankę wody, czy chociaż jedną łyżkę wody, to już się głód uspokaja. Nie możesz zaspokoić tego pragnienia chlebem, jakimiś cukierkami. Ale woda to jest pierwsze, co zaspokaja i ciebie jakby, jest takie słowo wschodnie, ukraińskie, rosyjskie, umirotworuje, czyli pokój, mir to jakby upokaja, może tak powiedzieć po polsku.
Może tak troszkę żartem, żebyście nie spali, powiem, kiedy te wszystkie zamieszki były na Ukrainie, rewolucja, ja z parafii jeździłem do Radia Maryja, do telewizji katolickiej, bo tam posługiwaliśmy jako Paulini. I tam, gdzie jest 14 kilometrów drogi z Browarów do Kijowa, 6 razy, może 5, zatrzymywała mnie wtedy policja. Sprawdzali samochód, czy nie ma broni, czy nie przewoży jakichś żołnierzy i tak dalej. I zawsze było pytanie, czy widzieli, że jestem księdzem, a tam najczęściej myślą, że to prawosławni, mówią batiuszka i mówią, batiuszka, czy ty piłeś? A ja już tak za czwartym razem przed samym miastem już miałem dość tych pytań i mówię, bracie policjant, czy któryś z was może się mnie raz zapytać, czy ja jadłem? Ja rano wstaję i lecę, bo mam transmisję w radio. Ja nawet nie wiem, kiedy cokolwiek zjem, co pierwsze wezmę do ust. A ty się mnie pytasz, czy ja z rana piłem. Zapytaj mnie któryś, czy ja jadłem w ogóle. Ale dla niego to tak było ważliwe, takie było potrzebne to pytanie. Albo na przykład ktoś przychodzi właśnie taki spragniony, to tak powiem, ze swojego podwórka. Moja mama jak mnie wychowywała, to właśnie tak czasem stawiała mnie w taki punkt bezwyjściowy, gdzie musiałem albo się złamać, albo być chytrym, żeby z tego wyjść. I tak kiedyś przyleciałem ze szkoły i bardzo chciałem jeść, ale nie pomyślałem, że mama zajęta, że była na ogrodzie, że była przy krowach, że przyszła z cegielni i mamo, ja coś chcę do jedzenia. No to mama nalała szklankę wody jeszcze z wiadra, bo nie było wody takiej zwykłej w rurach u nas i dała mi pić. Ja wypiłem, mamo, ja chcę jeść, druga szklanka, trzecia. I potem mówi, patrzy mi w oczy, mówi, i co? Ja mówię, już nie chcę jeść. A to tobie się pić chciało, mówi. Kochani, czemu to mówię? Dlatego, żebyśmy zrozumieli, co znaczy pragnienie. Ojcowie Kościoła pierwszych chrześcijańskich wieków bardzo często komentowali to Duchem Świętym. Deszcz, woda, rosa, wilgoć, to wszystko Duch Święty. Na początku świata nic nie było i Duch Boży unosił się nad wodami. Na pewno Pan Jezus miał na uwadze tych ludzi spragnionych, którzy czekali na szklankę wody. Ale tak gdzieś w dalszym rozumieniu też chciał powiedzieć, że oprócz Ojca Niebieskiego jest Duch Święty. I największym pragnieniem Ducha Świętego jest to, abyśmy zapragnęli Jego. On użyźnia, On jest tą rosą, On jest tą wodą, która człowieka zaspokaja. Człowiek spragniony.
Kochani w Chrystusie, może warto sobie dzisiaj zadać pytanie, stojąc przed Królem Wszechświata. Zadać pytanie, czy ja zaspokoiłem pragnienie Chrystusa. A bardzo prosto sobie wyobrazić, kiedy by to mogło być. Jedyny raz, kiedy czytamy w Piśmie Świętym, że Pan Jezus poprosił coś ze spragnienia, to był moment na krzyżu. Wtedy powiedział wyraźnie, pragnę. I dali mu żółć, chcieli mu jakiś taki, to się mówi, ubezbolujący, czyli przeciwbólowy podać, żeby nie cierpiał. Ale on inne miał pragnienie. Każdy wtedy myślał na 100%, na 200%, że on potrzebuje wody. W tej męczarni, w tym umieraniu, a on czego innego potrzebował. Pragnął zbawienia każdego z nas. Wtedy już widział w każdym z nas możliwość swojego szczęścia przebywania z nami w niebie. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Jeżeli Pan Jezus dzisiaj Ciebie, bracie i siostro, chwali za to, to postaraj się może tak na chwilę pomyśleć. Tak może nawet, przepraszam, że użyję słowo samolubnie, egoistycznie. Wyobrazić sobie, jak ja zasłużyłem na takie słowo, co ja mogłem zrobić, żeby zaspokoić pragnienie Pana Jezusa. Czym mogłem Go napoić? Czym mogłem Go napoić? Spotkałem w Wielkim Poście w tym roku osobę w kościele, kiedy byłem na rekolekcjach w Polsce, kiedy z tego strachu znikała woda święcona z kościołów. Przyszła jedna osoba, wchodząc do kościoła, tak jak u was są konfesjonały zaraz przy wejściu. I ja szedłem do spowiedzi i patrzę, że z przyzwyczajenia ludzie idą, chcą umoczyć rękę, a potem wyciąga taką buteleczkę z kieszeni, leje sobie na dłoń i się żegna. I ja mówię, Panie, to bardzo takie, a myślałem, że to jest odkażenie, nie? Mówię, to trzeba wytrzeć ręce. A ona mówi, można i tak, bo to jest woda święcona. I kiedy się przeżegnała, to sobie też ręce umyła, czolo i mówi, dobry pomysł, proszę księdza, tak będę robić. Nawet nie pomyślałem, że ze sobą ta pani nosi wodę święconą, bo ona mówi, a kto mi zabroni? I to było takie pragnienie prostego człowieka. A tak mówi na przykład Ignacy Antiocheński, tak mówi inny święty, tak mówi Orygenes, tak mówili na przykład biskup Ambroży.
Jeżeli przyjmujesz Komunię Świętą i jeszcze masz tą wilgoć krwi Pana Jezusa, oczywiście trzeba wejść w mentalność tych pierwszych chrześcijan, żeby to zrozumieć, to mówi, dotknij od swoich ust, dotknij czoła, uszu, oczów, nosa, żebyś miał patrzenie Boże, żebyś miał węch Boży i żebyś słuchał tylko Pana Boga. Oczywiście nikt nie mówi, żebyście przychodzili do ołtarza, maczali ręce w kielichu i się umywali. Nie, nie o to chodzi. Ale takie przesłanie tego pragnienia wilgoci Ducha Świętego. Tak to tłumaczyli pierwsi chrześcijanie. I dzisiaj warto sobie odpowiedzieć, w czym zasłużyłem, co zrobiłem, że Pan Jezus mnie pochwalił. Byłem spragniony, a dałeś mi pić. Czym napoiłeś Pana Jezusa, że On jest taki szczęśliwy, że On jest gotowy niebo otworzyć dla ciebie, że On dzisiaj chwali ciebie przed wszystkimi. To tak między wierszami czytając, tak też chrześcijanie robili, że czytali Pismo Święte, tam dwa zdania, a widzieli w tym 10 zdań. My też dzisiaj możemy powiedzieć, że Pan Jezus zebrał wszystkich nas i z prawej, i z lewej strony, ale tam też byli aniołowie, tam też będą święci, tam też będzie obecna Matka Najświętsza, tam będą obecni nasi krewni i oni to będą słyszeć. To tak jakby się odbywał egzamin twoich dzieci w szkole przy twoim udziale jako ojca i matki. I ty siedzisz, czy stoisz i patrzysz, jak twój syn czy twoja córka odpowiada błyskawicznie na matematykę, geografię, na wszystkie te pytania. Kochani, dzisiaj podziękujmy Panu Jezusowi, naszemu Królowi, za to, że jest taki szczęśliwy i że nas chwali, po prostu. A Boże chwalenie to jest błogosławieństwo, że Bóg nas błogosławi, bo w 5 rozdziale świętego Mateusza w kazaniu na górze Pan Jezus powie: błogosławieni, szczęśliwi, którzy są spragnieni sprawiedliwości. I dzisiaj Pan Jezus nas błogosławi tymi słowami. To tak jakby powiedział: bądźcie błogosławieni ci, którzy dali mi pić. Amen.
Wierzę w jednego Boga,